Poszło.
A, jakoś. Wykrawanie było przy... A, nie wiem jak to. Już?
Tak, poszło, poszło już.
Ładnie się.
To wy całe świnie kupujecie?
Tak.
Mhm.
Wodę rano parzym w czajniku.
A.
I się wywiecha.
Rano wpierdol.
W łeb siekierą.
Ale, kro, ale część krowy zostawiacie na pastwisku. <laughs> Ja kiedyś słyszałem takie akcje. Że ten, że yy, giganci to krowę na pastwisku rozpierdolili i chłop wracał, a już tutaj połowy krowy, znaczy krowy tylko kawałek zostało.
O, widzi pan, dyskretnie się robi.
Wow, ale jaja. A to to...
Waldek zrobił ten, chirurgia drobiowa, to my chirurgia wieprzowa.
Wy jak pierdolniecie, to masakra. Ja jestem w szoku, bo ja czegoś takiego nie widziałem, że to się tak robi. A co to, to, to będzie? Co to jest to?
Łopatka wieprzowa.
Łopatka wieprzowa.
A, łopatka.
I już.
Ja się obrób od razu. Będzie tak, jak na stole leży.
A co to jest to tu, tak z ciekawości?
To takie tak zwana dwójka wieprzowa, czyli idzie mm, takie mie no, mielone, jakieś takie niektórzy kupują to.
Czyli na jakieś mięso, tak, na gówno. Aha.
O, i tak wygląda cała piękna.